Siemano, z tej strony Pieki Gaming. Dzisiaj właśnie chciałem sobie pograć w FNAFa, tak mi się nudzi. Jestem u babci. No więc, tak jak ostatnio, pierwsze dwa moje odcinki były z FNAFa dwójki. Już wziąłem akcję, już wziąłem, jak wiem jak grać. Zaczynamy drugą noc. Się trochę cykam, bo jestem sam w dużym pokoju. Ale dam radę. Dobra. Włączymy tutaj Scotta. Ja sobie przesunę tą tutaj kamerkę do nagrywania. Dobra. Wpiszcie w komentarzach, czy się trzecią noc. Co ja gadam? Czwartą noc. Bo jak przejdę drugą, będzie trzecia. Tutaj może nagram, nie wiem, czy jak tam za chwilę będę obiad miał. Chciałem pozdrowienia z Pikeja, chociaż mnie nie prosił. Też mnie pozdrowił. Ale mam taki plan, żeby na komputerze można pograć na komputerze. Będę nagrywał tak. Wczoraj to wymyśliłem z moją kuzynką. Tak, na Skywarsach. Pewnie nie wiecie, co to Skywarsy. O, coś tu przyszedł, pewnie Mangle. Tak. Będziemy tak, że ona będzie grała z innymi, ja się od razu zabiję i będę takim komentatorem. Według mnie to byłby fajny pomysł. Ale też proponowałem, że nagram taką serię. Jeszcze ze Skywarsów. Nie wiem, czy mi się spróbuję na kompie, bo to już się nie da, trzeba już za hajs ten ściągnąć za 50 zera. O, ktoś idzie.
Gdzie ty się skampiłeś? Wiem, tak, tak, Freddy'ego. Kurde, dzwoni mi uciekł. Się niepokoję. Do dźwięku. O, jak nie widzieliście, to planuję ze Speakerem nagrać odcinek. Trochę mnie zlagowało, sorka za laga. Jeszcze mi I też nagram ze Speakerem. O, wierzę. Teraz nam skoczy. No, wiedziałem. Skoczy nam. No, skakuj. No, wiedziałem, i wyskoczył nam. Dobra. Na razie to w sumie nie będę was kłamał, nie chce mi się trochę nagrywać, bo jestem zajęty tutaj u babci. Może nagram jeszcze raz, może mi się uda ten cholerny bal, bo ja mam takie straszne lagi. Może na tablecie będę nagrywał. Bo na tablecie mam szóstą noc, za cholerę nie mogę przejść tutaj, to... Do zobaczenia.